Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj kotlety grillowe w pomidorowej glazurze, w pikantnej pomidorowej glazurze. Są bardzo smaczne, a do tego proste i szybkie w przygotowaniu i cieszą się odwiecznym zainteresowaniem gości, dlatego gorąco zachęcam do ich wypróbowania. Jeśli zechcecie je zrobić, to przepis i składniki podaję jak zawsze na w w w kropka skutecznie kropka t v, a teraz filmik, jak je przyrządzam, do którego serdecznie zapraszam. Do miski dodaję pół kilograma mielonej wieprzowiny. W moim przypadku jest to mielona łopatka wieprzowa. Wbijam jedno całe jajko i teraz do tego dodaję dwa ząbki czosnku, drobno posiekane lub przeciśnięte przez praskę. Pół średniej cebuli kroję w drobną kostkę lub drobno siekam i także dodaję do mięsa. Następnie łyżeczka koncentratu pomidorowego lub pasty pomidorowej. Solidna łyżeczka musztardy oraz łyżeczka chrzanu. I teraz przyprawy. Ja dodam odrobinkę pieprzu, jedna trzecia łyżeczki lub pół łyżeczki według uznania i jest to czarny pieprz. Myślę, że tyle wystarczy. Teraz łyżeczka soli. I jeśli chodzi o przyprawy, to to już będzie wszystko. Oczywiście dobór przypraw oraz ilość tychże przypraw według własnego uznania i według własnego smaku. Ja pokazuję moją propozycję. I teraz całość mieszam, rozprowadzając wszystkie składniki i przyprawy równomiernie w masie mięsnej. Obok mam już przygotowaną bułkę tartą, to mają być kotlety grillowe. Zależy mi na tym, żeby one były takie w miarę sztywne, więc być może będę musiała trochę tej bułki tartej do masy mięsnej dodać. Sprawdzam jednak smak mięsa w ten sposób, że biorę odrobinkę surowego i kosztuję lub podsmażam na patelni i dopiero taki usmażony kosztuję. Jest całkiem w porządku. Ja już więcej przypraw nie będę tutaj dodawać, tylko dosypię nieco bułki tartej. Jakieś trzy cztery łyżki. Gotowe i teraz formuję kotlety takie jak na grilla, czyli w miarę płaskie i układam je na przygotowanym obok suchym talerzu. Aby formowanie kotletów szło sprawnie, warto mieć zwilżone dłonie, wówczas idzie to naprawdę bardzo szybko. Kotlety gotowe i teraz smaruję je dowolnym sosem pomidorowym, kupnym lub domowym, w ostateczności może to być nawet ketchup. Yy, smaruję je cienko z wierzchu z obu stron.
Ja, ponieważ będę je za chwilę wstawiała do lodówki, żeby swoje odstały i przegryzły się z przyprawami, wstawiam je do mniejszej miski. Hmm, już teraz pachną bardzo przyjemnie, kiedy będą upieczone, myślę, że będą pachniały jeszcze wspanialej. Teraz przykrywam je i pod przykryciem wstawiam do lodówki na jakieś dwie trzy godziny, aby smaki i aromaty ładnie się ze sobą przegryzły, a następnie wyjmuję je wtedy, kiedy jestem gotowa do grillowania. No i kiedy jestem gotowa do grillowania, wyjmuję mięso z lodówki, układam na tacce do grillowania lub bezpośrednio na rozgrzanym ruszcie, zależy jak kto lubi. I opiekam na rozgrzanym grillu tak długo, aż mięso w środku straci surowość, a z zewnątrz będzie apetycznie zrumienione.